Chyba sześć tysięcy?
Za mycie okien?
Pewnie najbardziej memiczna jest ta z, yy, z Bisex. Znaczy na pewno nie muszę opłacać wynajmu, który był bardzo kosztowny, bo wynosił około dwudziestu tysięcy złotych, od dwudziestu do trzydziestu tysięcy złotych.
Rozumiem, że ona również może na ciebie liczyć, jeśli chodzi o kwestie finansowe. Ale rozumiem, że to były twoje pieniądze i nie wziąłeś kredytu.
Wiadomo, że gdzieś tam pojedziemy na wakacje, no to ja płacę za wakacje. To fajne rzeczy się dzieją, po prostu mam dużo teraz takiej igry, znowu motywacji. Jestem um, całkowicie czysty, <laughs> jakkolwiek to brzmi. To nie jest mało, nie?
Wojtek, ty rozkręcasz kolejny biznes. Rozumiem, że otworzyliście maczę we czwórkę, czy jak to wygląda?
Straciłem dużo czasu mm, przez ostatnie, ostatnie gdzieś tam lata. W tej chwili jestem w najdłuższym okresie bez imprezy.
Wojtku, dobry wieczór.
Dobry wieczór, cześć.
Jesteśmy dzisiaj na, mogę powiedzieć, takim reunion Warsaw Shore. Jak ty się czujesz, że niedługo spotkasz wszystkich kolegów, większość?
Zgadza się, no akurat wielu z osób z dawnej ekipy nie widziałem od dłuższego czasu, więc to będzie takie miłe spotkanie. Jak taki zjazd absolwentów, można powiedzieć.
Dokładnie. Czy jak się szykowałeś na to wydarzenie, to wspomnienia wróciły?
No wiesz co, akurat mam taki okres teraz, że jestem tak zabiegany, że leciałem z Konstancina jak najszybciej tutaj, a wcześniej też kilka dni przed po prostu taki natłok tych wszystkich yy, zdarzeń, yy, pracy, że ciężko było yy, tak zlecieć z marszu, powiem szczerze, ale myślę, że może być ciekawie, wiesz, kurczę, fajnie będzie zobaczyć te osoby.
Wojtek, nie jest tajemnicą to, że Warsaw Shore słynął z takiego imprezowego trybu życia. Ty też otwarcie mówisz o tym, że ty od czasu do czasu lubisz sobie wyjść i poimprezować.
Mhm.
Ale czy na ten moment się coś u ciebie zmieniło? Jednak tak wolisz sobie wieczór spędzić, nie wiem, pod kocem, oglądając serial?
Znaczy akurat to w tej chwili jestem w najdłuższym okresie bez imprezy. Mm, od dawna i to już jest prawie miesiąc, słuchajcie. To jest wow. Dla mnie to jest naprawdę dużo. Mm, żadnego alkoholu, żadnych w ogóle po prostu, e, że tak powiem, e, używek. Zupełnie po prostu jestem e, całkowicie czysty, <laughs> jakkolwiek to brzmi. Natomiast, e, natomiast e, zmieniło się o tyle tak, teraz jest taki okres. Troszkę ograniczyłem te imprezy. E, Niebawem Sylwester, więc pewnie złamię swoją zasadę. Troszkę trenuję na siłowni więcej teraz. Dużo pracuję, więc nie ma czasu nawet za bardzo, żeby wyjść, bo każdy dzień taki imprezowy, to kolejny dzień jest troszkę przepalony. Straciłem dużo czasu mm, przez ostatnie, ostatnie gdzieś tam lata, że te weekendy jednak się imprezowało czasem. Nie każdy weekend, ale, ale często.
A teraz widzę, że troszkę mam świeży umysł, aczkolwiek, słuchajcie, imprezy trzeba czasem odreagować. Ja to lubię spotkać się ze znajomymi, poimprezować. To jest coś takiego, co jest nieodłącznym elementem mojego życia.
Słuchaj, teraz e, coraz więcej osób e, postanawia w ogóle nie pić alkoholu, decydują się na trunki zero albo w ogóle wodę lub napoje gazowane. Czy tobie kiedyś przeszła przez myśl taka opcja, żeby właśnie zrezygnować?
Znaczy, bardziej na tej zasadzie jak teraz, po prostu przerwy. Ja też nie piłem, kurczę, no ja piłem raz na trzy tygodnie, dwa tygodnie, nie wiem, czy to jest dużo, czy nie. No, podczas imprez bardziej, sporadycznie. Dla jednego będzie to często, on raz na dwa tygodnie pił, kurczę, to jest, wiesz, to, to jest często, to nie jest, to nie jest mało, nie? Mm, ale optymalnie, <laughs> bym powiedział. Niektórzy imprezują kilka razy w tygodniu, tak, tak raczej nie miałem, ale jak czasem się imprezowało, wiesz, do, do białego rana albo i, albo i dłużej, no to, no to po prostu wtedy człowiek jest rzeczywiście zmęczony i ten, i gdzieś tam potem te dwa dni trzeba odpocząć. Mm, ale żeby tak odstawić alkohol, nie mam takiej zasady, jakby nie. Wszystko jest dla ludzi, uważam, ale w odpowiednich ilościach.
Wojtek, ty mm, rozkręcasz kolejny biznes. Rozumiem, że otworzyliście maczę we czwórkę, czy jak to wygląda?
Ja pomagam współtworzyć, ym, także działamy przy Maczy, mam nadzieję, że będzie z tego coś większego. Ym, też gdzieś tam jeszcze będą takie, kurczę, teraz dużo się dzieje. Fajny projekt robię, oparty na sportach ekstremalnych, bo to jest coś, co kocham, to jest po prostu moje życie, moja pasja i to będzie takie, można powiedzieć, że jedno z najbardziej, jak nie największe centrum sportów ekstremalnych w Polsce, pod Warszawą. Yy, także to bu-, to robimy, to budujemy. W tej chwili trwa nasyp ziemi, mm, ściąganie różnego rodzaju airbagów, jakichś przeszkód motocrossowych, freestyle motocrossowych, rowerowych. Tam będzie gastronomia, noclegownia, tam będzie dużo rzeczy. To będzie, to jest taki, jak ja mówię o sport, sportach ekstremalnych, to aż się cieszę po prostu, bo to jest coś, co, co kocham. Mm, robimy też, Sofi robi fajny projekt, naprawdę. Też jej pomagam, bardzo ją wspieram. To będzie marka odzieżowa, mogę to zdradzić i to będzie coś dużego. Bardzo się na to cieszę. Cieszę się, że ona ma taką pasję, też to robi mm, z takim wielkim zapałem, więc bardzo jej kibicuję w tym wszystkim. No i też gdzieś tam taki kanał na YouTube'a jeden. To fajne rzeczy się dzieją, po prostu mam dużo teraz takiej igry, znowu motywacji. W sumie zawsze miałem tą motywację. Były takie chwile depresyjne, że człowiekowi się nie chciało, ale mimo wszystko staram się zacisnąć te zęby i po prostu iść do przodu, żeby kiedyś móc odpocząć i mam nadzieję, że przyjdzie ten czas, żeby sobie troszkę wychillować, ale póki mam siłę i chęci, to mi też sprawia radość. Ja lubię dążyć do celów. Ta droga do celu jest czasem lepsza niż już całe, samo to osiągnięcie celu i i zdobycie go, ale i tak jak się zdobędzie cel, czyli w tym przypadku gdzieś tam otworzymy już te nasze projekty, to dalej trzeba o nie dbać i trzeba to dalej cały czas prowadzić, żeby one się rosły w górę. Tak jak tworzę Influo, jest to w tej chwili największa agencja TikTok Live, współpracująca z TikTok Live w Polsce, no to mamy już prawie tysiąc siedemset osób, no to też jakby cały czas dążę do tego, żeby to było większe, większe, no i mam nadzieję, że będziemy numer jeden w Europie, a kiedyś na świecie. Mam duże aspiracje.
Wojtku, ty wspomniałeś o Sofi, ona się rozwija na Instagramie, wzięła też udział w Królowej Przetrwania.
Mhm.
Wspomniałeś o marce odzieżowej. Rozumiem, że ona również może na ciebie liczyć, jeśli chodzi o kwestie finansowe.
To tak, ja bardzo wspieram Sofi zawsze, pomagam jej yy, i wierzę, że po prostu, yy, po prostu będzie się dążyć w takim kierunku, żeby nie dość rozwijać się właśnie pod, pod względem, że tak powiem, influencerskim, bo ja też powiedziałem, Sofi, działaj po prostu, rób to. Ona tak była wycofana przez, przez długi czas, nie chciała za bardzo, teraz to polubiła, poczuła to, cały czas sobie gdzieś tam ten, ale nie tylko to, tylko też zaczęła po prostu widzieć też inne możliwości. Troszkę ją mówię, że sam ten showbiznes, influencerka, no to to jest fajne, ale trzeba wykorzystać po drodze możliwości, jakie to daje. No i ona też jakby to widzi i uważam, że to, co robi teraz, jest świetne. Bardzo ją, bardzo trzymam kciuki za nią, bo to jest dobra dziewczyna, ambitna i mam nadzieję, że mm, to będzie duży sukces. Wierzę w to.
W sieci, na TikToku pojawia się sporo komentarzy. Tutaj cytuję, że mm, utrzymujesz Sofi. Czy to jest prawda, czy może nie chciałbyś na ten temat odpowiadać?
Czy ona normalnie pracuje też i pomaga mi, pracuje u mnie. <laughs> Mm, ale faktycznie jej pomagam. Poza tym robi swoje tematy, no bo ma współpracę. No więc jakby nie powiedziałem, że ją utrzymuję, no bo u mnie pracuje, plus jeszcze nie jest tak, że ja jej daję masz, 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 masz. Tylko ona po prostu ma swoją pensję, plus deale tutaj z jedną marką, z drugą marką, z trzecią marką, więc jakby ona zarabia, nie, nie muszę jej utrzymywać. Wiadomo, że gdzieś tam pojedziemy na wakacje, no to ja płacę za wakacje, czy po prostu, nie wiem, ale ona też coś czasem postawi, tutaj na mnie zaprosi gdzieś. To jest dobra dziewczyna, jakby miała, to by dała. Po prostu.
Przejdę tutaj też do e, tematu domu. Jak wam się mieszka, bo czekaj, wy się wprowadziliście kilka miesięcy temu, prawda?
Tak, kilka miesięcy temu, no.
I jak w tej pięknej willi?
No, muszę powiedzieć, że na początku było tak średnio, bo nie mogłem się przyzwyczaić. Żyłem na Złotej, w samym centrum miasta i było mi ciężko się przyzwyczaić, mieszkając Wilanów, Zawady.
Czekaj, a teraz Konstancin, tak?
No i gdzieś tam mm, dalej nagle, spokojniej, kurczę, wielki dom, cisza, spokój. Jeszcze mam tak fajnie, bo mieszkam na końcu ulicy.
I szczerze teraz jestem mega zadowolony, jest dużo lepiej, jest spokojnie, jest cisza, mogę się skupić, mogę się poświęcić bardziej pracy też. Nie jestem tak, wiesz, ja miałem piątek, sobota, to ja nawet środa, to ja miałem codziennie po trzy propozycje wyjścia, imprezy, zaproszenia, domówki. Teraz jest tego troszkę mniej. Ja też tak jasno mówię, że troszkę mniej chcę imprezować. Nauczyłem się odmawiać, co jest mega dobre, nie? Asertywność to jest klucz. Kiedyś byłem bardziej asertywny. W Warszawie już troszkę zatraciłem na początku i ta asertywność gdzieś tam zniknęła. No i zacząłem trochę troszkę melanżować, bywały gorsze okresy, bywały takie, że się rzeczywiście gdzieś tam więcej imprezowało, ale nadal uważam, że nie tak, wiesz, nie, to nie było codziennie, to zdarzyło się dwa razy w tygodniu, co już było dla mnie dużo, za dużo, dużo za dużo, bo to, mm, to nie jakoś tam mega mocno, ale jednak zdarzało się. Natomiast teraz, teraz ten dom tak, doceniłem go mega, piesek, dom, tak, y, ogród, coś pięknego.
Dom, piesek, ukochana. Też nie jest tajemnicą to, że ogólnie remonty, wykończenia, wszystko to są ogromne koszta i utrzymanie takiej willi. Czy te koszta, mimo tego, że ty zarabiasz na co dzień, trochę ciebie jednak przeraziły albo przerosły?
Znaczy na pewno nie muszę opłacać wynajmu, który był bardzo kosztowny, bo wynosił około dwudziestu tysięcy złotych, od dwudziestu do trzydziestu tysięcy złotych, więc był bardzo kosztowny ten wynajem. No teraz są koszty domu, no ale tak do wykończenia, on nadal nie jest wykończony. Ja bym musiał jeszcze, jeszcze z pół bańki czy bańkę jeszcze musiał wrzucić, nie?
Ale jak to? A ile już baniek wrzuciłeś?
Oj, za dużo. Sporo wrzuciłem, no. Jakby porwałem się trochę na, chciałem duży dom, po prostu luksusowo wykończony i wrzuciłem trochę, trochę ten, w ten dom, no, no sporo wrzuciłem po prostu, nie? Uważam, że wrzuciłem za dużo w stosunku do tego, że gdzieś tam jeszcze jestem na etapie takim finansowym. Ten, były też perturbacje po drodze, które też były dla mnie ciężkie i też trochę przyblokowały jakby ten, to wykończenie domu. Mm, ale jeszcze myślę, że z milion trzeba by spokojnie wrzucić. Już jest prawie gotowy, prawie gotowy, prawie gotowy.
Ale roz-,
No tam jeszcze ogród dwieście pięćdziesiąt tysięcy podejrzewam. Mm, i gdzieś wykończenie też tam paręset tysięcy. No może milion nie, ale no jeszcze tam trzeba wrzucić paręset tysięcy.
ale rozumiem, że to były twoje pieniądze i nie wziąłeś kredytu na ten dom.
Nie, nie, nie. Jakby to były moje pieniądze.
No to gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Wojtek, e, przeczytam ci e, parę pytań e, z Google'a, które mi od razu wyskoczyły, jak wpisałam Wojtek Gola, po kolei.
Mhm, mhm. Okej.
Ile lat ma Sofi od Wojtka Goli?
dwadzieścia jeden, prawie dwadzieścia dwa.
Ile zarabia Wojtek Gola?
Przeróżnie.
Słuchaj, tutaj jest od dwustu tysięcy do pięciuset tysięcy złotych miesięcznie.
Zdarzało się. To przeróżnie. Naprawdę.
Okej.
Zależało od po prostu, wiesz, jakie, jakie spółki przynoszą dochody, zyski i tak dalej. To ciężko powiedzieć, ale były takie miesiące, nawet były lepsze miesiące, ale, ale, ale były też gorsze miesiące. Były takie miesiące, że się zarobiło dużo mniej, więc jakby to, to zależy.
Kolejne pytanie. O co chodzi z aferą Wojtka Goli? Teraz pytanie, którą?
Którą aferą? Ja jestem dosyć memiczną postacią, która miała tych afer typu, nie wiem, czy jest afera, ale afera z, gdzieś tam z biseksem, afera, no, zatrzymanie też jest aferą.
Mhm.
No, przeróżne afery miałem po prostu w całej swojej historii, nawet z płetwalem błękitnym, więc tych afer było dużo, ale pewnie najbardziej memiczna jest ta z, yy, z biseksem, nie? No to, ale co tu gadać, no to już wszyscy słyszeli, to już jest mocno przemielone, ale cały czas gdzieś tam jest i to też fajnie podkręca ten cały hype.
Tak. I ostatnie pytanie, które wybrałam. Przed chwilą na nie odpowiedziałeś. Ile Wojtek Gola płaci za mieszkanie? To ja zapytam, ile ogólnie teraz masz opłat miesięcznych, jeśli chodzi o dom?
Ciężko powiedzieć, kurczę. No, to kilka tysięcy.
Okay.
To jeszcze jakieś. Ostatnio mycie okien mnie zaskoczyło. Mam dosyć duży dom i znaczy chyba sześć tysięcy?
To znaczy? Za mycie okien?
No to ja nie wziąłem tej ekipy mm, finalnie, ale no mam duże okna, mam duże okna, duży dom, bardzo przeszklony, bardzo duże okna. No i sześć tysięcy za mycie okien. Jest to kwota duża. Nie wziąłem tej ekipy, ale no nie, tam są niektóre takie rzeczywiście, to trzeba naprawdę wieźć drabinę, mhm.
Zdecydowałeś się wymyć sam.
te okna trzeba będzie, więc to, ja nie mówię, że jest, to, to jest dużo, ale może takie są ceny. Mm, ogólnie to myłem dopiero raz okna i to tam byłem tak po łebkach trochę, mm, więc będę musiał ekipę zatrudniać, ale myślę, że to będzie około czterech tysięcy finalnie.